Cześć, witajcie. Dzisiaj znowu się spotykamy taką wieczorową porą, tak jak mówiłam, do końca sierpnia w takich okolicznościach tutaj będziemy się widywali. I dzisiaj chciałabym Wam pokazać kolejną gotową lalę, którą większość z Was już widziała na Facebooku. Jest to Arianna. Mnie chyba ten model po prostu w tej chwili już urzekł. Tak jak na początku, tak do niej podchodziłam, że no lala jak lala, no fajna, duża. Tak teraz to jest taka miłość od kolejnego wejrzenia, ponieważ chyba nie doceniałam tej lalki na początku. I dopiero jak ją zobaczyłam pierwszy raz na żywo i dopiero jak pierwszy raz ją pomalowałam, to stwierdziłam, że ona ma taki mega potencjał. Te rysy twarzy są takie klasyczne i ja chyba mam sentyment, w ogóle mam sentyment do klasycznych rzeczy, do prostych rzeczy, tak samo do klasycznej urody i do prostej urody. Tak, ta lalka uważam, że jest po prostu mistrzostwem świata. Jest piękna, w zasadzie w każdej stylizacji będzie jej dobrze. To jest moja trzecia Arianna i trzecia wygląda inaczej. Ma inny kolor włosków, inne te brwi i w ogóle i każda jest inna, każda jest fajna, każda w jakiś sposób jest po prostu piękna, dlatego naprawdę to rzeźbienie jest czymś naprawdę super. To jest tak trafione, że no we mnie to trafiło na pewno. Tak jak na początku właśnie sobie pomyślałam, że to nie jest wcale jakaś taka znana lala, <clears throat> ani autorka nie jest jakaś tak, przynajmniej na tych polskich grupach nie ma jakiegoś takiego nie wiadomo jakiego wzięcia. Tak uważam, że po prostu rzeźbi przecudownie, przepięknie, z takim wyczuciem, z taką delikatnością, bez przesady. Wszystko jest proporcjonalne. Jeżeli lala jest duża, to nie jest przy okazji taka, tylko to jest wszystko tak fajnie zachowane, że ten model na pewno trafia na jakąś taką moją wirtualną listę ulubionych lal. I mam nadzieję, że jeszcze raz będzie mi dane wykonać taką lalę, bo naprawdę pracuje się z tym kitem cudownie. I mam nadzieję też, że to widać w mojej pracy kolejnej, że naprawdę Arianny robię z taką czułością. Po prostu ten kit we mnie jak najbardziej trafia i zresztą nie będę dłużej mówić, zobaczycie za chwilę sami, bo ona siedzi tutaj sobie za mną z tyłu. Jest już ubrana. To jest sukienka, która też była na paru zdjęciach pokazana. I wiecie co, na początku miałam ją ubrać w coś innego, bo miałam dla niej przygotowaną, nie wiem, czy nie mam przypadkiem gdzieś na górze, Żeby Wam pokazać. Chyba nie. Chyba to sobie schowałam. Słuchajcie, ja tutaj mam w tych pudłach wszystkich po kolei. To są ubranka dla lal. Tego mi się uzbierała już taka ilość. A na początku tak mi się właśnie wydawało. Nie wiem, czy mnie słychać. Jestem tyłem, a może mnie po prostu nie słychać. W pierwszej chwili miałam ją ubrać w ten komplecik, to jest taki składak. Zobaczcie, takie body różowiutkie, takie falbanki. Tutaj jest taka koroneczka naszyta na to. I do tego miałam mieć taką spódniczkę z brokatowymi czeresienkami. Ale okazało się, że w ogóle pomimo tego, że body są długie, to są zbyt wąskie na lalę. I to mi się nie zgrało. Ta spódniczka znowu była ok w pasie, ale wyglądała jakaś taka była za długa, po prostu za duża dla niej. A jak ją ubrałam w tą sukienkę, którą ma aktualnie na sobie, to mówię, nie, no to jest to, <laughs> to jest ubranie dla niej. Więc już Wam ją pokazuję. Chodź tutaj, księżniczko. <laughs> Zobaczcie. Śliczny aniołek śpiący. <laughs> Taka ogromna. Ojejku, taka dziewczynka do noszenia. Słuchajcie, ten kit jest ciężki sam w sobie, ponieważ tego miejsca i tego samego winylu jest bardzo dużo, więc ona nie może być po prostu lekka. Taka super lekka. Źle by też się układała, więc jest i tak, myślę, że spokojnie to jest 4-4,5 kilo noszenia. Mnie za chwilę będzie gdzieś tam ręka bolała. Zresztą moje mięśnie to są, wiecie, jak bociana pięty. Także za chwilę będę ją czuła, że mam ją na rękach. Ale jest tak cudowna, że naprawdę nie można się oprzeć, żeby jej nie nosić, nie tulić. Jest po prostu przekochana. Zobaczcie, dziewczyneczka taka śpiąca, taki aniołeczek. I mój kot przeciągający się. <laughs> Taką ma anielską tą buzię. No naprawdę. Śliczna, ślicznie wyrzeźbiona. Ubrana jest właśnie w taką sukieneczkę. Zaraz ją podniosę, tak pod paszkiem wezmę. Hopsa. Popatrzcie. O, i sukieneczka wygląda tak. Tutaj jest takie fajne, góra jest jeansowa, wiązana tutaj na taki supełek, oprócz tych guziczków. Tu wprawdzie wystaje jej materiałowe białe body, ale to wygląda, jakby ona tam miała właśnie taką podkoszulkę, więc fajnie się to zgrywa. Na dole jest różowa, taka jakby doszyta spódniczka tiulowa z podszewką. I pięknie tej blondynce w tych kolorach. Z tyłu ma jeszcze w ogóle związane takie warkoczyki. Popatrzcie sobie.
O, widać całą tą fryzurę jej. Ja jej tak zaczesałam te włosy do przodu, więc cały ten busz <laughs> właśnie nie jest teraz widoczny. Zaraz ją tutaj poprawię. Chodź tu, dziewczyno. O, zobaczcie. Tu ma jeszcze metkę z sukienki. Włosków jest bardzo dużo, więc próbuję nawet takiego jakiegoś kuca złapać. O, taki wyjdzie gruby kucyk. Mniej więcej. Także naprawdę jest ich tutaj dużo, dużo, bardzo dużo. Są też takie dłuższe. Myślę, że ta długość jest dla niej super idealna. A nie jest jakoś tak mocno sztucznie za długa, jak na takiej wielkości lale. Ani też nie są takie całkiem króciutkie. Tak sobie śpi dziewczynka. I ma grzywkę. Ma obciętą grzywkę. To jest chyba w ogóle, nie, druga moja lalka z grzywką. Pierwsza to była chyba ta Saskia, która miała ten sam kolor w ogóle włosów, ale ona miała tak jakby lekko przeciętą grzywkę na bok. Arianna też ma na bok lekko przeciętą tą grzywkę, ale jednak ciut inaczej się jej układa. Wydaje mi się, że jest tak dla niej korzystnie. O, zobaczcie. Kochana taka kluseczka śpiąca. Nie, jest naprawdę fajna. Fajna lala, piękny model. Piękne to rzeźbienie jest. Fajne zdjęcia będzie można zrobić. Ja zresztą chyba postaram się w ogóle tutaj jeszcze do filmiku dołożyć chociaż parę zdjęć z tej sesji, bo sama sesja, powiem tak, ja nie mam talentu do robienia zdjęć. Zawsze gdzieś tam się wzoruję na jakichś zdjęciach, które widziałam, gdzieś zapamiętuję te pomysły i nie zawsze wychodzi mi to tak, jakbym chciała. Głównie się skupiam nad tym, żeby pokazać model, a nie jakiś artyzm zdjęcia, ale tym razem to było tutaj szaleństwo. Ja ją przebierałam parę razy. Ona ma zdjęcia w takiej stylizacji jesiennej, w takiej sweterkowej sukience kolorowej. Ma zdjęcia, gdzie jest ubrana na biało. Chciałam, żeby to był taki efekt troszeczkę taki sypialniany, gdzie jakby z jakiegoś baldachimu się ją podgląda, jak śpi, czy śpi. Wiecie, jak to jest czasem, że ukradkiem zaglądamy po prostu przez drzwi, czy nasze dzieci jeszcze śpią, bo tak długo jest cicho. To właśnie o coś takiego mi chodziło. A jedną z takich właśnie stylizacji to była ta śpiąca królewna. Początkowo chciałam ją przebrać za Śnieżkę. Jeszcze Wam też tą Śnieżkę pokażę.
Bo tutaj mam takie ubranko Śnieżki. Taka sukienka body z opaską taką, to jest opaska na główkę. Robiłam w niej zdjęcia Brooklyn, chyba tak. I przy tych zdjęciach się też mega bawiłam. Świetnie po prostu. Wyszły według mnie jak na moje możliwości i na to, co tam potrafię, to byłam bardzo z nich zadowolona. Ale niestety ona się po prostu w tą sukienkę nie zmieściła i nie ubrałam jej za Śnieżkę. Więc porwałam koronę <laughs> mojej córki, taką plastikową i tak trochę bardziej w takiej nowoczesnej oprawie. Pobawiłam się w śpiącą królewnę. Ona właśnie była w tej sukience, dlatego mówię, że taka nowoczesna bardziej oprawa, z koroną, z tymi różowymi, plastikowymi diamentami. I księciem akurat był mój syn, który w ogóle bardzo lubi się wcielać w różne role. Myślę, że ma do tego jakiś tam dryg, bo jak na te swoje 6 lat podczas sesji zdjęciowej, która wcale nie trwała krótko, a zdjęć jest tylko parę, wykazał się mega cierpliwością i w ogóle taką dojrzałością. Zrobił to po prostu świetnie i zdjęcia są fajne. Nie chcę tutaj jakoś tak za bardzo przechwalać, bo wiem, że to nie jest poziom takiej fotografii profesjonalnej, ale tak jak mówię, na moje możliwości i na moje umiejętności ja jestem mega zadowolona. Przede wszystkim się świetnie bawiłam i mam nadzieję, że też pani zamawiająca też to wyczuła. Także tak to wyglądało. I Arianna, którą Wam teraz prezentuję, jest to świetna, cudowna, duża lala z długimi włosami, śpiąca królewna. Tak, i w poniedziałek pojedzie sobie do domku. Jeszcze jest oczywiście niezważona, <laughs> niezmierzona, ale będzie ta informacja na stronie. Ja tak się z tym nie umiem przestać bujać, wiecie, jakie to jest fajne uczucie. Jak tak się ma śpiący ciężarek <laughs> na rękach, naprawdę ekstra. O. Tak wygląda dzidzia. Przekochana. Ona ma obciążoną lekko główkę, więc o, jest po prostu taka śpiąca. Taka lejąca. Rączki też się swobodnie ruszają. Tego aż tak nie widać, ponieważ ręce są zgięte w łokciach, więc one też tak nie wiszą. Ale zatrzymują się też w tej pozycji, nie? Czyli nie opadają luźno, tylko można je sobie tak ustawić, żeby o, były bardziej w górę. Mhm. Tutaj rękawek trzyma. O, tak. I podobnie nóżki.
Detali malowania nie wiem, czy jest sens w ogóle tutaj pokazywać przy tym świetle. <laughs> Ma namalowane półksiężyce, ma mnóstwo detali, mnóstwo małych żyłek, brewki malowane włosek po włosku. O, wszczepione rzęski, rzęski są pięknie wywinięte do góry. Widać. Tych takich zwilżonych elementów, ludzie, już mi jest ciężko, wiecie co, ja sobie odłożę. Śpij sobie teraz tutaj. Tych zwilżonych elementów tam jest bardzo mało, bo no, jakieś włosy. Bo pani prosiła, żeby właśnie było to tylko wnętrze ust i tak też jest zrobione. Pazurki są zostawione w macie. Podobnie jak te elementy tutaj przy nosie. Wszystko jest tutaj suchutkie. Więc nie ma żadnych takich jakichś kropelek i tak dalej. Wszystko jest w macie. Za wyjątkiem właśnie wnętrza ust. No i chyba tyle o samym malowaniu. Mi się bardzo podoba. Zobaczycie zresztą jeszcze zdjęcia. Postaram się tutaj dołożyć do tego filmiku slajdy. Mam nadzieję, że mi się to uda zrobić i będziecie mogli zobaczyć chociaż parę tych zdjęć. Jeżeli nie, to Was zapraszam na Facebooka, na moją stronę. Jak sobie wpiszecie w wyszukiwarce w Facebooku Ania Danelska, to mnie znajdziecie na pewno. I to jest Arianna. Natomiast w tej chwili pracuję już nad kolejną lalą i to jest Raven. Raven by Ping Lau. Z taką ciemną karnacją, aczkolwiek nie jest to taki brąz typowy, tak jak tam Eston, ale raczej ciemna karnacja. Długie, też podwinięte, zobaczcie. Długie, podwinięte rzęsy, gęste brewki. Są malowane na wzór w ogóle zdjęcia, więc bardzo mają podobny kształt. Podobnie właśnie się prowadzą te włoski. To nie jest mój pomysł, to jest tak na wzór malowane. I już tutaj powoli sobie zaczynam wszczepianie włosków. Idzie to bardzo, bardzo powoli, <laughs> co zresztą widać, że na razie tylko tyle jest zrobione. Zanim zapełnię całą czuprynkę, to na pewno minie spokojnie ponad tydzień. I myślę, że dopiero wtedy Wam pokażę kolejne efekty. Tak, mam gdzieś tam dla niej też oczka. Oczka są szklane.
Ok. Oczka są szklane. Zobaczcie, no to jakaś watka jeszcze mi się przyczepiła, nie będę jej ściągać. Taki kolor oczu. Trochę może być inny ten kolorek niż w rzeczywistości, bo tam widzę, że u Was chyba taki mocny niebieski wyszedł jakiś. Tak przynajmniej mi tak się odznacza na komórce, a to jest taki tak naprawdę szaro-niebieski z takimi lekkimi refleksami od źrenicy. Fajny, naturalny kolor. Wydaje mi się, że będzie idealnie pasował właśnie taki szaro-niebieski, taki jeansowy kolor, coś takiego. I oczka szklane. Także już za niedługo będę je wkładała, więc będzie można zobaczyć właśnie ją w całości. I na pewno będę pokazywała ją na stronie mojej, na Facebooku, także będą zdjęcia z pracy w trakcie. No i tyle. I pokazałam wszystko. Dzisiejszy filmik będzie taki troszkę krótszy. Z tego też powodu, że nie ukrywam, chciałabym Wam dodać i pokazać te zdjęcia, żebyście sobie zobaczyli. Poza tym też no, prace trwają, ja też czekam na nowe kity. Tam będzie chyba 12 nowych lal, które przyjdą tutaj do mnie i będą na sklepie. Nie wymienię tych lal, bo po prostu nie <laughs> pamiętam. Są na pewno jakieś Realborny, na pewno są też jakieś lale takie kultowe właśnie, jak ja to mówię, czyli konkretnych artystek. I będzie jedna mała niespodzianka, ale tą lalę będę robiła na zamówienie. Nie do końca będzie to człowiek, ani też zwierzę, więc zostawię taką nutkę tajemnicy. Pani, która zamówiła tą lalę, na pewno wie, że o niej mówię. Także z tego miejsca pozdrawiam serdecznie. I myślę, że jak przyjadą już kity, to pokażę wszystko i między innymi właśnie tą perełeczkę, której sama jestem bardzo ciekawa. I nie ukrywam, bardzo się cieszę, że pani zaufała akurat mi i mi jest dane malowanie tej lali. Dobra, tym miłym akcentem kończę. Pozdrawiam Was serdecznie. Zostawcie jakiś miły komentarz i lajka i do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa! Słuchajcie, dzięki uprzejmości Magdy, myślę, że Magda wie, że to o niej, zapraszamy Was na pokaz slajdów z sesji zdjęciowej Arianny. Miłego oglądania, pa pa!